trzydzieści jeden i pół miliona złotych z Polskiego Ładu. Ósmoklasiści walczyli o puchar dyrektora Zespołu Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego. Z okazji Dnia Dziecka pizza dla każdego. Dzień dobry, jest wtorek, trzydziestego pierwszego maja. Hanna Karasińska-Pater, zapraszam na wiadomości raciborskie. Prezydent Raciborza Dariusz Polowy w towarzystwie posła na Sejm Adama Gawędy podczas zdalnej konferencji prasowej poinformował o pozyskanych środkach na rozbudowę raciborskiego akwaparku H dwa Ostróg. Racibórz wzbogacił się o kolejne środki z rządowego programu Polski Ład. Chodzi o trzydzieści jeden i pół miliona złotych. Dofinansowanie zostanie przeznaczone na rozbudowę Raciborskiego Centrum Aktywnej Integracji Społecznej.
Mówimy tu o połączeniu naprawionego akwaparku, bo ważne jest to podkreślić, że ten akwapark po tej naprawie to już jest zupełnie nowa jakość, to jest pełne bezpieczeństwo pod względem jakości wody. Z drugiej strony mamy to, co omawialiśmy już wielokrotnie, czyli kwestia lodowiska, ale lodowiska z wieloma funkcjami, które można też wykorzystać w okresie letnim i doskonale przemyślane zagospodarowanie całego terenu wokół akwaparku w postaci takiej, że są baseny, elementy zabawy, ale przede wszystkim duży, zielony teren z leżakami, na której kilka tysięcy ludzi będzie mogło zażywać rekreacji, że będzie mogło korzystać z tych wszystkich przygotowanych dla nich atrakcji.
Skala inwestycji ma sięgać trzydziestu pięciu milionów, to oznacza, że dofinansowanie wynosi blisko dziewięćdziesiąt procent wartości. A to nie jedyne środki pochodzące z Polskiego Ładu, które popłyną w kierunku Raciborza, bo w pierwszym rozdaniu przyznano osiemnaście milionów na modernizację ulicy Rybnickiej.
Można powiedzieć, że w tak krótkim okresie udało się nam pozyskać pięćdziesiąt milionów złotych. Te pieniądze i ich pozyskanie pozwolą na konsekwentną realizację, jakby to ująć, no, takich bardzo śmiałych planów, o których mówiłem już przed rokiem, ale które też pojawiały się w moim programie wyborczym. Nie zgodziłem się wtedy na lokalizację boiska ze sztuczną nawierzchnią przy ulicy Zamkowej, bo to tak naprawdę zablokowałoby to, o czym już wtedy myślałem, a co dzisiaj się tak naprawdę dzieje.
Druga edycja funduszu, realizacji Funduszu Samorządowego Polski Ład została ogłoszona przez pana premiera. Rząd tutaj bardzo mocno przy naszym parlamentarnym wsparciu przygotował instrumenty finansowe, by dzisiaj takie inwestycje pozwalały w tym trudnym czasie, nie muszę nikogo przecież przekonywać, że żyjemy, że żyjemy naprawdę w trudnych czasach, w tym trudnym okresie nie tylko Pomóc miastu w niwelacji czy w zniwelowaniu tych no, złych zewnętrznych czynników, na które nie do końca Polska i my mamy wpływ, bo one wynikają z wojny na Ukrainie i z zachwiania i zerwania wielu łańcuchów dostaw, ale żeby pozwoliły również na dynamiczne odbudowanie tego potencjału, nie tylko potencjału infrastruktury drogowej, kanalizacyjnej, rozbudowa tych sieci, bo one są przecież bardzo ważne.
Chodzi także o rozwój integracji mieszkańców i tworzenie miejsc rekreacyjnych. W najbliższym czasie prezydent Polowy zadeklarował przedstawienie koncepcji rozbudowy H dwa Ostróg. Dziś na Stadionie Miejskim w Raciborzu ósmoklasiści rozegrali turniej piłkarski o puchar dyrektora Zespołu Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego. Do rywalizacji stanęły cztery drużyny. Stadion przy Zamkowej ożył dziś ze sprawą piłkarskiej rywalizacji w wykonaniu czterech drużyn ósmoklasistów. Rozegrany turniej był jednym z elementów naboru do klasy piłkarskiej prowadzonej w Zespole Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego w Raciborzu. To właśnie zawodnicy ze szkoły sportowej zwyciężyli w klasyfikacji końcowej, uzyskując czternaście punktów. Na drugim miejscu znalazła się drużyna z Grzegorzowic z dziewięcioma punktami. Tuż później znalazł się Rudnik i S P trzynaście z Raciborza. Choć Dzień Dziecka wypada dopiero jutro, to dziś zamkowy dziedziniec stał się miejscem wyjątkowego wspólnego świętowania dla całej rodziny. W programie znalazły się występy artystyczne, malowanie buziek, ale także małe co nieco na ząb. Absolutnie wyjątkowy Dzień Dziecka na Zamku Piastowskim w Raciborzu. Dlaczego? Bo nie tylko organizowany trzydziestego pierwszego maja, ale także mający na celu integrację dzieci ze wszystkich szkół na terenie powiatu raciborskiego, w tym także ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego dla niesłyszących i słabosłyszących w Raciborzu, który zainicjował wydarzenie.
Tak długo byliśmy już w domach. Chcieliśmy, aby to święto dzieci było dla wszystkich. Chcieliśmy, aby wyszły i zobaczyły trochę świat, bo myślę, że wiele z nich nie byłyby tu na zamku. Taka okazja, aby ich pokazać, aby im pozwolić być królami, księżniczkami, aby mogły razem z nami się bawić, ale również, żeby czuły się po prostu ważne.
Choć pomysł narodził się w murach specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego dla niesłyszących i słabosłyszących w Raciborzu, to inicjatywa nie mogłaby się odbyć, gdyby nie wsparcie i zaangażowanie zarówno ze strony starosty raciborskiego Grzegorza Swobody, dyrektor Zamku Piastowskiego Krystyny Niklewicz oraz firmy Ekookna.
Dzień Dziecka po raz pierwszy przygotowaliśmy w takiej formule. Zależy nam bardzo, żeby Pokazać to, że zamek jest miejscem, które kładzie nacisk na integrację, bo możemy razem więcej.
Myślę, że pierwszy piknik integracyjny na Zamku Piastowskim na pewno nie ostatni. Myślę, że jest to fajna inicjatywa, przede wszystkim łączenia atrakcji dla wszystkich naszych dzieciaków. To są dzieci powiatowe, nie tylko, bo również spoza powiatu do nas przyjechały, ale przede wszystkim dla wszystkich dzieci z naszego powiatu, niezależnie od szkoły, pod kogo podlega. Chcemy tutaj dzisiaj stworzyć takie warunki, żeby faktycznie poczuć i zorganizować Powiatowy Dzień Dziecka.
A wśród atrakcji zdecydowanie każde dziecko, nawet to duże, mogło odnaleźć coś dla siebie.
W programie mamy bardzo dużo rzeczy. Po pierwsze jest pizza, eko okna przygotowały dla wszystkich dzieci w mieście, ale nasza placówka, nasz ośrodek przygotował również dużo zabaw dla dzieci. Mamy malowanie buzi, mamy również zabawy, jeśli chodzi o zręcznościowe, mamy trochę sportu, mamy też możliwość, co najważniejsze, pokazać nasze talenty, bo przygotowaliśmy konkurs Talent Show, aby pokazać, że niepełnosprawne dzieci również mają swoje talenty.
Wydarzenie zgromadziło na dziedzińcu Zamku Piastowskiego setki rodzin, które miały okazję do wspólnego, radosnego spędzenia czasu.
Uwaga! Pilnie potrzebna jest krew. Dlatego zgłoś się do Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Oddaj krew i uratuj czyjeś zdrowie i życie. Więcej na w w w kropka gov kropka p l ukośnik N C K lub w w w kropka twoja krew kropka p l.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od ósmej do dwudziestej drugiej. Oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę.
W dzisiejszych wiadomościach raciborskich to już wszystko. Zapraszam także na wiadomości dla osób niesłyszących. Za dziś dziękuję i do zobaczenia.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.